Marek, lat czterdzieści dwa, na co dzień jestem nauczycielem historii, pracuję w Środzie Wielkopolskiej w Zespole Szkół Rolniczych. Oprócz historii także zajmuję się kwestią edukacji wojskowej, prowadzę klasy wojskowe w tej szkole, jestem koordynatorem od dziesięciu lat klas mundurowych wojskowych. Dobra, jedziemy. E, moja droga, kropka pierwsza, dawaj.
Przygotowanie jednostek organizacyjnych powiatu do realizacji zadań obronnych.
A teraz lecimy po te nasze najmłodsze artystki. Mam rodzinę, jestem ojcem pięciu córek, w domu babiniec. No i mam żonę wyrozumiałą, która pozwala mi czas poświęcać poza domem na realizację różnych zadań, zajęć. Spędzam dużo czasu na różnych akcjach poza szkołą, poza domem. Także udział w, w, dwóch, w pracach dwóch grup rekonstrukcyjnych, Powstanie Wielkopolskie i, i Czas Szlachecki. To jest bractwo, gdzie występujemy w kontuszach szlacheckich, przybliżając ludziom czasy, czasy Polski szlacheckiej, ale także czasy Jana Henryka Dąbrowskiego. Mamy bardzo fajny pałac w Winnej Górze, gdzie też jutro tam będziemy robili zajęcia, zwiedzali i pokazali młodym ludziom, kim był Dąbrowski. No i też zainteresowanie, czyli strzelectwo sportowe, które bardzo lubię, bo to pozwala się odstresować. Jeśli chodzi o kwestię obrony, to była opcja poznania czegoś fajnego, innego, nowego, też sprawdzenia się, ale też poznania nowych umiejętności, które potem można przekazywać na przykład w szkole młodym ludziom. Moim zdaniem służba jest to po to, aby pomagać ludności lokalnej, żeby być na miejscu i jak coś się wydarzy, być pod telefonem, pojechać i pomóc lokalnej, lo, lokalnej ludności. Przykład, teraz mieliśmy tydzień temu akcję poszukiwania zaginionej kobiety w okolicach Konina. Telefon, przyjechało nas sporo, szukaliśmy kobiety i się udało ją odnaleźć żywą.
Teraz przodu! Awaria!
Odpocząłem psychicznie. Spędzam weekend na jednostce i odpocząłem psychicznie. Fizycznie jest ciężko i dobrze, bo nie zaszkodzi troszkę ruchu, ale tak jak mówię, odpoczywam psychicznie.
Mieszkam wśród Was, jestem lokalsem, jestem terytorialsem.